Myślę, że nie tylko ja, patrząc na ten materiał, zastanawiałem się, czy panowie widzieli film Nietykalni i czy w jakiś sposób ich zainspirował, bo historia lepsza niż hollywoodzka. Za chwilę zresztą o niej porozmawiamy, ale na razie przedstawmy naszych bohaterów. Mikołaj Nitka, czyli Nitas, i tak będziemy do ciebie mówić, a obok Michał Klafetka, czyli Klafa. Witam.
Witam serdecznie.
Kajko i Kokosz prawie. Cześć.
Interesuje mnie bardzo, jak to się zaczęło. Czyli jak dałeś to ogłoszenie, w którym zresztą odwołałeś się do Nietykalnych, to przychodzili różni ludzie?
Tak. Tak, przychodzili różni ludzie, przychodzili ludzie z różnych segmentów, można powiedzieć. Najczęściej byli to ludzie młodzi, którzy szukali dodatkowego zajęcia na weekend.
No to co tu kliknęło, że akurat z mistrzuniem się spotkałeś?
Po pierwsze, mamy jeden wspólny mianownik, sport. To było coś takiego, co wyszło podczas rozmowy.
Rozmowa.
Doszło do tego, że wspólnie podczas rozmowy też ustaliliśmy, że mamy wspólnych znajomych z tego kręgu. Ja też akurat się przyjaźnię z wieloma sportowcami, których akurat Michał też dobrze zna.
Mhm.
Więc co za tym idzie, no po prostu gdzieś znaleźliśmy taki wspólny mianownik, który sprawił, że zaczęliśmy po prostu się dobrze dogadywać od samego początku. Ja też rozmawiałem z Michałem przez telefon, jako pierwsza taka rozmowa telefoniczna, żeśmy przegadali dobre 40 minut.
Mhm.
I w sumie już wtedy wiedziałem, że jest to osoba, z którą będę mógł dużo podziałać.
Mhm.
I na takiej osobie mi zależało, a też bazując na mojej postawie, ja mam 1,90 m, więc żeby mnie dźwignąć, to też trzeba mieć dosyć sporo siły. A Michał akurat mimo tego, że no jest dosyć osobą niepozorną, to ma bardzo dużo siły.
Mhm.
I to też sprawiło, że no postawiłem po prostu taką kropkę nad i. Michał, działamy.
To ten.
Co będzie, Michał, w tym wyzwaniu, które chcecie wspólnie podjąć, najtrudniejsze? Który etap będzie dla ciebie, jako dla silnika tej operacji, najtrudniejszy?
Myślę, że już pod samym kątem dnia zawodów to my będziemy przygotowani na 100%. Tak naprawdę cały dystans rozgrywa się przed samymi zawodami. Wtedy, kiedy trzeba rano wstać, a jest się zmęczonym, kiedy załóżmy się nie przespało nocy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I tak naprawdę te wszystkie chwile po drodze są dużo trudniejsze niż sam dzień startu. W samym dniu startu my już będziemy jakby celebrować to, co robiliśmy po drodze po prostu.
Mhm.
Macie gorsze i lepsze dni. Masz gorsze.
Tak.
I co wtedy?
Sztuką jest zamienić swoją frustrację, swoje zdenerwowanie w działanie. I są dni oczywiście, że mam na tyle dosyć, że zamykam się w pokoju, uronię parę łez i na drugi dzień po prostu budzę się z większą motywacją, że wiem, że dam sobie radę, że mogę zrobić coś fajnego i to mnie jednocześnie motywuje.
Mhm.
Ja akurat mam taki umysł, że jestem typowym wojownikiem i jak coś mi nie pójdzie, to ja to staram się obrócić w większą motywację do dalszego działania.
Mhm. Co byś poradził tym osobom, które, czy co byście poradzili tym osobom, które z jakichś powodów przeżywają życiowy wstrząs, który sprawia, że ich życie zaczyna wyglądać inaczej niż przed tym wstrząsem? To może być choroba, to może być jakiś rodzaj inwalidztwa, to może być odejście osoby bliskiej, po której nam się życie sypie.
Depresja.
Wyjść do ludzi, po pierwsze.
Okej.
To jest najważniejsze, co można zrobić, najlepsze, co można zrobić. Żaden psycholog, żaden terapeuta nie zrobi tego, co drugi normalny człowiek.
Mhm.
Ja też akurat miałem taki czas, że doszedłem do momentu w życiu, że zadałem sobie pytanie, co dalej. Choroba rujnuje organizm, trzeba z tym walczyć. To, co chciałem w życiu, zobaczyłem. Oczywiście jeszcze kręcą mnie Stany, ale to jest gdzieś tam temat, dokładnie.
Spokojnie pojedziesz.
Najpierw obejrzyj mój program, Niezwykłe Stany Prokopa.
<laughs> Tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Trzymam za słowo.
Okay.
Dokładnie. I teraz trzeba było sobie zadać pytanie, co dalej? Co zrobić, żeby czuć się no, spełnionym, tak, po prostu. No i doszedłem do wniosku, że kurczę, no trzeba z jednej strony odciążyć trochę rodzinę w weekendy, a jednocześnie zrobić coś kreatywnego. I szukałem właśnie takiego kompana jak Michał, z którym wspólnie zdziałamy coś niesamowitego. Ja mam w sobie bardzo duże pokłady właśnie takiej energii, takiego samozaparcia w dążeniu do celu.
Mhm.
Natomiast no niestety, ale potrzebuję do tego drugiej osoby, tak, żeby to realizować.
A, jeszcze środków, Michale, potrzebujecie, żeby kupić fachowy sprzęt, żeby to się w ogóle udało.
Tak, dokładnie.
Jakich? I na co są potrzebne?
My potrzebujemy tak naprawdę dwie rzeczy, które są najdroższe jakby w naszej akcji, to wózek biegowy plus rower.
Tak.
Wózek biegowy to jest koszt około 20 tysięcy złotych. Z tego powodu, że on musi być dopasowany do po prostu Mikołaja, tak? Pod jego posturę, pod jego wagę i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Ten sam wózek będzie podczepiany do roweru, a rower musi być konstruktywnie mocny po prostu i wiadomo, że też musi mieć bardzo mocne hamulce, tak? No bo jeżeli tutaj będzie leciało prawie 200 kilo
Dokładnie.
Mhm.
rozpędzone,
O, to
No.
no to jest...
A
może ściąć po drodze parę rzeczy.
Tak, dokładnie.
jak znaleźć tę zbiórkę?
Tak, tak.
Gdzieś ona w internecie hula i można się do niej przyłączyć?
Tak, jest zbiórka załączona na portalu Zrzutka. Nie wiem, czy mogę tutaj używać nazw.
Możesz.
Możesz.
Na zrzutka.pl jest zrzutka o nazwie IronMan na wózku.
Mhm.
Także zachęcamy do wsparcia nas, bo uważam, że inicjatywa sama w sobie może dać dużo motywacji drugiej osobie po prostu do działania.
Mhm. Jedno pytanie na koniec pozasportowe. Czy oprócz tego, że razem tworzycie pewien projekt sportowy, to też się przyjaźnicie jako kumple po prostu?
Często jest tak, że czasami znamy kogoś 30 lat, 20 lat i się z tymi osobami czujemy tak naprawdę obco. My z Mikołajem od samego początku złapaliśmy takie flow, że aktualnie my już traktujemy siebie dosłownie jak bracia.
Dokładnie.
Pięknie.
My znamy siebie może z miesiąc i tydzień,
A już tyle udało nam się zdziałać, więc idziemy, no tak jak moja mama powiedziała, jak taran, jak tur.
Jak tur.
Twoja mama to w ogóle jest wyjątkowa postać w tej układance, bo ona podobno gotuje dla was obydwu,
No.
Tak.
jak ty przychodzisz do Mikołaja.
Też. Są tam kolacyjki u Mikołaja, także.
Pozdrowienia serdeczne dla rodziny, która pomaga codziennie rano cię spionizować, bo to musi być początek dnia i to trwa, a wymaga też wysiłku, bo jak widać nasz Turek nie jest taki mały, tylko duży i trzeba mu pomóc, więc szapoba dla rodziny w takiej sytuacji.
Tak.
Gratulujemy chłopaki w ogóle pomysły, trzymamy kciuki, mamy nadzieję i zapraszamy Państwa do tej zbiórki, że pomożemy i sami będziemy czekać, aż dobiegniecie i dopłyniecie, dolecicie do mety.
Będzie nam bardzo miło.
Hollywoodzka historia pisana przez życie w naszym studiu, a teraz...
Nie uważasz, że oni są trochę do nas podobni?
A który jest do ciebie bardziej, przepraszam, tak się zapytam.
No ja jestem do... A ty do Tura.
Niech będzie. Jakby coś tam się stało, odpukać, to wbijacie na nasze miejsce, dostaniecie scenariusze, prowadzicie program.
I jedziecie.
Tak.
Teraz będzie druga hollywoodzka historia, tylko bardziej horror niż film obyczajowy.
O!
Gdybyście państwo znaleźli się sami wieczorem na tym osiedlu, to pozostaniecie sami. Chyba że zobaczycie dziwną postać przechadzającą się wśród pustych okien. To może być Robert Stockinger.